Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, a dzisiaj w naszym odcinku jest e, gość specjalny, jest to Maksiu. Maksiu jest pod Warszawy, nasz wierny fan, a o czym będziemy dzisiaj mówić?
O kaczkach.
Kaczki. Także dzisiaj w odcinku zapraszam na kaczki, a już na samym początku e, przypomnę jeszcze o konkursie, który trwa do dwudziestego, nie do trzydziestego <laughs> września, a pierwszego jest losowa-, losowanie i wtedy w kolejnym odcinku e, będziemy mieli jak najbardziej zwycięzcę, także zapraszamy do oglądania.
Arku, jak zbić majątek na kaczkach? Powiedz mi.
A ja mam Ci opowiedzieć, no to zaczynamy. Jak zbić majątek e, na zdrowiu przede wszystkim e, tak, że jest to nasze zdrowe. Chodź Maksiu, przejdziemy się, e, żeby to było w ruchu, jak tutaj widzicie, e, jak tu widzicie nasze kaczki. Jakie to są, Max, kaczki, te, które tu widzimy?
Kaczki, kaczki francuskie.
Francuskie, tak, czyli piżmowe, czyli Pekin, e, Pekinki, u nas się to nazywa Pekinki, a normalnie to jest francuska piżmowa. Jak zbić majątek na kaczkach? Przede wszystkim e, trzeba je lubić. E, można zbić e, majątek na kaczkach z tego względu, że e, kaczki po prostu szybciej rosną. E, tu powiedzmy, jeśli chodzi o zwykłe, które tam będziemy później opowiadać w filmie o rasach, ale na przykład te zwykłe rosną e, w przeciągu tam trzech miesięcy, piżmowe, francuskie rosną e, gdzieś tak do pół roku, osiem miesięcy, powiedzmy, tu wtedy one są bardziej mięsne. E, I tutaj, czyli mamy, mm, mamy szybszy jakby obrót, e, powiedzmy w, z kaczkami e, w stosunku do kurczaków. No i też mięso kacze jest dużo, dużo zdrowsze. I to będziemy zawsze bardzo podkreślać. No, a teraz może ładnie opowiemy Wam e, od samego początku, czyli e, hmm, od czego by tu zacząć, bo to będzie też i hodowla od A do Z, tak?
Tak.
Tak, Maksiu, hodowla od A do Z. Maksiu ptaki e, bardzo lubi, zawsze e, taka jest historia, to jest z nami, że przyjechał, już małe gąski były e, i jak Maksiu mówiłeś, gąsie.
Gąsie.
Gąsie, dokładnie gąsie. I teraz wracając, e, <laughs> wracając do e, kaczuszek, czyli tutaj mamy francuskie piżmowe, chodźcie e, za nami, wejdziemy tam, gdzie ich jest trochę więcej. Chodź Maksiu, chodź, idziemy, idziemy. Max, dla Maxia to jest pierwszy raz, także <laughs> się stresuje pewnie, jak ja pierwszy raz. <laughs> Chodźcie zobaczyć. Teraz tak, tu już zaczynamy. Nadal są kaczki francuskie, piżmowe i one to są czarna maska. Tu zobacz, tutaj ma, o, to jest czarna maska, czyli American Mask, ten, ten kaczor. I one gdzieś, waga żywa jest koło pięciu, o czterech, pięciu kilogramów, może tak powiem. I chodźcie ze mną, mamy tych ras w, u siebie Mamy tych ras siedem. Siedem. Już powiedzmy, e, mieliśmy u nas w naszym, naszym tutaj na gospodarstwie w sprzedaży mieliśmy zwykłe, a zwykłe to są te kaczki e, Pekin, czyli te, które Pekin e, zwykła, to jest ta, co robi żółta, jest kwa, kwa, kwa. E, te żółte, co tam mamy, o takie tam, tam podchodzi do, do jedzenia. E, wtedy mamy takie mniejsze kaczuszki, e, tu bym musiał, tylko że jak będę podchodził, to one po prostu wezmą i będą się e, strachały, o tak na tej zasadzie. Mm, tam pod płotem e, mamy kaczki staropolskie. E, staropolskie są to ogólnie, jak one się wybarwią, to są jak takie duże kaczki krzyżówki na, na wodzie. Wtedy mamy jeszcze kaczki dworki. Kaczka dworka, już, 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 już. O, tu jest dworka, przepraszam cię bardzo. To e, jest dworka. Wtedy tam jest dalej taka jaśniejsza, to jest tęczówka. To w tym roku mamy po raz pierwszy, mamy parę e, tylko sztuk. I tu jest przy tęczówkach, bo to wzięliśmy z e, wylęgarni z dworzysk. Mm, jest taka historia, że ta tęczówka jak rośnie, to zmienia kolory po prostu. Zmienia kolory. I teraz tak, mamy jeszcze na pewno biegusy. I teraz gdzie są nasze biegusy? Nasze biegusy pewnie już o tej porze to one poszły spać. O tej porze one już tu, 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 patrzę, nie ma. Biegus to jest indyjski, to jest ta kaczka, która stoi tak pionowo i ona jest bardzo dobra, chociaż jak wszystkie kaczki z tego co widzę, bo jak mamy tamte puszczone na zewnątrz i one wchodzą do ogródka, tak mają po prostu wszystkie ślimaki e, zjedzone. E, I tutaj wracając, mówiłem o dworce, jeszcze mamy K H O. K H O, e, kaczka to też jest, e, to też jest kaczka, która jest troszkę mniejsza. Ona jest fajna na grilla, e, jest bardziej mięsna mm, i ona też pewnie już poszła spać. Na tej to już myślę, że to jest ta, ta pora, gdzie one już się tak szykują w stosunku do tego, żeby e, gdzieś tam się, się, się już położyć spać. Tutaj mamy trzy dworki, e, tu z tyłu. E, dokładnie. I z tych kaczek tu, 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 tu myślę, że już opowiedziałem w większości. A tak to mamy jeszcze kaczki mandarynki, które są ozdobnymi kaczkami. Kaczka krzyżówka, ta, która jest na jeziorze, są malutkie, kolorowe, są bardzo, e, bardzo są kolorowe e, samce. I jeśli chodzi właśnie o, o, o rasy, to tak to u nas wygląda.
Arku, co jedzą e, kaczki?
Kaczki, hmm, kaczki jedzą zboże. A jak myślisz, jakie lubią zboże?
Pszenica.
Pszenicę, nie, bo ma najwięcej białka. I także śruta akurat u kaczek e, jest jak najbardziej e, potrzebne, właśnie jest zmielone zboże. I kaczki bardziej są, mają zapotrzebowanie na zboża niż gęsi. E, tak jak u gęsi można tą dietę i w ogóle e, żywienie zamienić na e, trawy, to myślisz u, u, ten, e, u kaczek też lubią trawę? Jak widzisz?
Też chyba.
Te, no chyba zobacz, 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 jak akurat wcina, zobacz.
Też jedzą.
O, widzisz, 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 widzisz?
O, no, lubią też trawkę.
No, lubią, lubią trawkę też, aczkolwiek mniej ją przyswajają niż u gęsi. Gęś akurat bardziej e, ten, e, ten układ trawienny lepiej przetwarza właśnie e, u gęsi tą trawę i tak samo e, u kaczek one bardziej są na paszy, e, na zbożu właśnie i najbardziej, jak mówię, lubią właśnie pszenicę, lubią też i kukurydzę, lubią też pszenżyto, więc tutaj mieszankę i trawę.
I trawę.
Także lubią też i od, odpady w sensie takie jak e, zjedzą marcheweczkę, dynia. Dynia jest bardzo potrzebna, jeśli chodzi o ogólnie o hodowlę drobiu, z tego względu, że dynia e, odrobacza drób. Czy to są kury, czy to są kaczki, także tutaj, e, tutaj bardzo. I kaczka uwielbia ślimaki. No to już będę cały czas powtarzał, że te jak są teraz puszczone, to po prostu za owadami, za ślimakami to wyjadają, wyjadają naprawdę wszystko. I, ale jeśli chodzi o mm, spożycie właśnie e, ilości e, zboża na kilogram mięsa, to kaczka ma większy współczynnik właśnie spożycia mm, paszy niż gęś. No, taka to ciekawość, taka to ciekawość.
Wielka ciekawość. Ile e, kosztuje utrzymanie takiej kaczki, Arku?
Oj, słuchaj Maksiu, powiedzmy tak, no od czego byśmy musieli tutaj zacząć? E, przede wszystkim byśmy musieli zacząć od, e, od tego, za ile kupimy piskle, tak? Czyli myślę, że średnio jest około od, od sześciu do dziesięciu złotych. E, czyli tutaj mamy same na pięćdziesiąt sztuk, no i tak możemy obliczyć, obliczyć, tak? Czy na sto liczymy?
No, na sto.
Na sto, bo myślę, że po prostu szybsza matematyka będzie. E, I teraz tak, na sto, e, na sto sztuk powiedzmy, no to byśmy musieli wydać gdzieś koło osiemset złotych, tak? Dokładnie na tej zasadzie. Jeśli chodzi o e, zużycie paszy, to zero przecinek trzy, od zero przecinek dwa do zero przecinek trzydzieści pięć mm, deko na dzień kaczka francuska zjada.
E, czyli mamy tutaj matematykę na tą, że jeśli mamy <clears throat> sto sztuk, to czy, czy, no, liczmy trzydzieści kilo, e, dobra, dwadzieścia pięć, bo to będzie po prostu później te plus minus dziesięć procent, to myślę, że każdy z nas może sobie e, doliczyć e, i tam, żeby to odpowiednio wyszło. Czyli powiedzmy ten jeden worek dziennie. Jeden worek, czyli pasza, kosztuje na kaczki około tysiąc pięćset złotych. tysiąc pięćset złotych, e, więc jeden worek, czyli tutaj mamy na, na cztery, to mamy koło, no, czyli gdzieś koło tysiąc sześćset, to koło czterdziestu, koło czterdziestu złotych mamy za worek. To jest na te sto sztuk, e, powinno starczyć. Później mówię, te plus minus dziesięć, e, dziesięć procent można doliczyć, zależy kto za ile, jakie, jaką cenę, ten, jaką, za jaką cenę kupi paszę, bo to jest najwię-, największa jakby względna e, tej wyceny. Później musimy w to wliczyć koszt, e, koszt wody. E, no tutaj myślę, że ten koszt wody w zależności od terenu, w zależności od tego, ile tam zużyje, ile się pluskałem, jakie mamy poidła, bo możemy mieć różne poidła do, do, do karmienia, możemy ich wlewać właśnie do takich mniejszych, możemy je wlewać do takich rur, jakie są tam, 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 tam. <laughs> E, możemy mieć już automatyczne poidełka, które są najbardziej oszczędne, e, ale licząc, że to gdzieś tam koło pięciu złotych kosztuje, no to gdzieś z dwieście złotych trzeba liczyć, e, dwieście złotych na miesiąc. Tak, dobrze mówimy, czyli e, i jeszcze teraz, no powiedzmy od dwustu do trzystu na tej zasadzie. Wtedy musimy policzyć jeszcze słomę. Myślę, że słoma to jest kwota od dwustu, zależy ile kosztuje, w sensie jakie żniwa, jakie, czy gdzieś skosimy, czy musimy sami skosić, czy sami zbieramy, czy to u siebie, czy kupujemy, ale myślę, że od dwustu złotych do trzystu, e, będzie za słomę. Wtedy jeśli chodzi o weterynarię, akurat, e, kwestia jest, jak to hodujemy. E, jak to hodujemy, chociażby same kupno witamin, czy coś, no to myślę też to gdzieś tutaj z dwieście złotych, e, można wliczyć na miesiąc. E, prąd, prąd przede wszystkim jak się wychowuje, bo małe kaczuszki potrzebują właśnie, e, lampy kwoki, jeśli bierzemy z wylęgarni, jeśli mamy swoje, no to już wtedy kwoka grzeje, no to myślę, że gdzieś tam koło tych dwustu, dwustu, trzystu złotych, więc mamy tak, no to liczmy tak, dwieście złotych mamy na, e, prąd, dwieście złotych na wodę, czyli mamy czterysta złotych, e, weterynarz powiedzmy te witaminy też dziś, czyli mamy sześćset złotych, wtedy gdzieś koło tysiąca, no tysiąca pięćset, czyli dwa sto, e, dwa sto, dwa osiemset, mm, bo osiemset, dwa dziewięćset plus, y, kupno pisklaków. E, wszystko? Wszystko ma Maksiu, nie?
No wszystko.
No i teraz mamy ten i mamy, czyli koło trzech tysięcy moglibyśmy policzyć, yy, policzyć za e, koszt. A jeśli taką kaczkę sprzedamy przykładowo za osiemdziesiąt złotych jedną sztukę, no to już mamy osiem tysięcy. Ale na dwa miesiące, czyli powiedzmy, yy, powiedzmy tak, bo to jeden miesiąc. Jeśli dwa miesiące hodujemy, no to wtedy musimy liczyć, e, liczyć gdzieś koło sześć, pięciu, sześciu tysięcy, nie? No, czyli tu mamy osiem, mm, osiem tysięcy, więc te dwa tysiące, to to mówię, gdzieś w tych sztukach. Jeśli sprzedamy e, detalicznie, no to będzie to, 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 to i drożej. Jeśli sprzedamy, będziemy mieli więcej ilości, czyli na przykład tysiąc sztuk, no to wtedy już kwota się robi dwadzieścia tysięcy, więc to zawsze niestety jest ta ilość.
Arku, ile, ile kaczka siedzi na jajkach?
Ile siedzi na jajkach? No i tutaj jest, jest taka sprawa, moi drodzy, że e, kaczka, kaczka siedzi gdzieś koło <clears throat> dwadzieścia osiem, e, to jest chyba, mi się wydaje, że biegus, tak, biegus będzie najkrócej siedział. trzydzieści trzy i trzydzieści pięć to jest już te francuskie, piżmowe, zwykłe, więc tutaj mieszanie raz kaczek, no jest naprawdę, naprawdę wyższa szkoła jazdy, bo one się w różnych, w różnych, jeśli by się chciał inkubować, nie? No jeśli siedzi, no to tutaj akurat e, kwoczy kaczka, to wtedy nie mamy tam e, wpływu na to, nie liczymy mniej więcej, ale gdzieś koło tych e, pięciu tygodni, czterech, pięć, pięciu tygodni siedzi. A byś chciał pewnie wiedzieć, jak w ogóle <clears throat> inkubacji, jeśli, bo te żółte, wiesz jaki inkubator jest, nie?
No, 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 wiem.
No i tam właśnie, właśnie pod tym względem, jeśli mieszamy jajeczka, to wtedy ciężko jest, mm, ciężko je tam wziąć i e, ucelować z mm, przewracaniem jajek, bo e, kilka dni przed wylęgiem e, w inkubatorze, e, dwa, trzy dni już nie, już trzeba, w ogóle jest tak ten, że trzeba prze-, kończyć przewracać, już nie można przewracać jajeczek. No i tutaj właśnie ten problem idzie e, z tym, że te kaczki jak pomieszamy, to wtedy nie wiemy jak długo siedzą i e, pięć tygodni wtedy bierzemy je pod kwokę e, i kaczka musi długo być, chyba tam cztery cały miesiąc pod kwoką, więc one muszą mieć bardzo cieplutko, długo, długo, długo i są droższe w odchowaniu, e, samego odchowaniu niż sama gąska. I dziękujemy za oglądanie naszego e, odcinka. E, myślę tu z Maxem jak takie bauery siedzimy. E, i o czym mają nasi widzowie?
Zasubskrybowaniu, lajkowaniu i komentowaniu naszego kanału.
Dokładnie. Zróbcie to i zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia.